Interesy, interesy i frazesy. Dzisiaj w Energy Drink będzie krótko, ale dosadnie. Niestety bez gimbola. Zapraszam. Jestem w toku pozyskiwania gimbola, który pozwoli mi z Państwem sobie rozmawiać w sposób bardziej profesjonalny w plenerze, a w plenerze jestem często, dużo się dzieje w energetyce, czytają Państwo o tym cały czas na łamach Biznes Alert, nie tylko, więc nagrywam tam, gdzie mogę i mam nadzieję, że Państwu te nagrania się przydają, o czym świadczą żywe dyskusje pod tymi materiałami. I teraz jest kolejny przyczynek do tej dyskusji, ponieważ jej elementem są stałe przekonywania mnie, że przecież nie można dziwić się postawą Niemiec, ani postawą Polski, ani tym bardziej postawą Rosji, bo przecież te państwa realizują swoje interesy partykularne i tak po prostu musi być, bo tak działa realna polityka zagraniczna. Interesy, interesy i frazesy. No proszę Państwa, oczywiście, że każde państwo ma swoje interesy, tylko że to jest truizm i oczywistość. Jak ktoś chce być Paulem Coelho teorii o stosunkach międzynarodowych, to będzie takie pierdoły powtarzał. Natomiast po skończeniu Uniwersytetu Jagiellońskiego albo innej uczelni można dowiedzieć się nieco więcej na temat stosunków międzynarodowych i na przykład przejść już do analizy od tej prostackiej wręcz konstatacji, że o, każde państwo ma swoje interesy i chroni, można pójść trochę dalej, a nawet zaryzykować grę polityczną na arenie międzynarodowej, żeby jakoś te interesy wykorzystać, a na przykład realizować swoje we współpracy z innym państwem, albo jakoś pogodzić rozbieżne interesy różnych państw w celu obopólnej korzyści, albo wygrać coś kosztem innego państwa. I na tym chyba polega polityka zagraniczna, że pomimo faktu oczywistej oczywistości, że każde państwo ma swoje interesy i patrzy najpierw na nie, a potem na inne, pomimo tej oczywistości trzeba w tej polityce jakoś się odnaleźć. I na tym polega aktywna, a nie pasywna polityka zagraniczna i to szczególnie w przypadku państw takich jak Polska, która nie jest petrostate, nie jest potęgą gospodarczą, chociaż jest w dwudziestej piątce najsilniejszych gospodarek świata, nie jest też potęgą na arenie międzynarodowej, chociaż ma wspaniałe soft power doby ataku Rosji na Ukrainę i kryzysu energetycznego, na który byliśmy nieco lepiej przygotowani niż na przykład nasi zachodni sąsiedzi. No, Polska jest krajem średniej wielkości i ona musi grać. Nie przeskoczy pewnych interesów, może je wykorzystywać, może je próbować trochę nagiąć, trochę e, nagiąć zasady tego matryksa areny międzynarodowej, szczególnie w instytucjach międzynarodowych, które mogą być pasami transmisyjnymi naszych interesów, ale zasad Matrixa raczej nie złamie, nie zbombarduje kogoś bombą atomową, nie. Polska nie jest w stanie podejmować ruchów mocarstwowych i dlatego interesy, interesy i frazesy oczywiście tak, ale też polityka międzynarodowa, która polega na tym, że idziemy krok dalej. Do tego zachęcam. Czy Państwu taka polityka się podoba? Może mają Państwo inne zdanie? Zapraszam do dyskusji na ten temat. Pozdrawiam, Wojciech Jakóbik. Następny Energy Drink już za tydzień.